Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Wiem, wiem, że już fragment tej scenki widzieliśmy, ale konie coś wyczuły.
Spokojnie.
My już chyba mniej więcej wiemy co.
Teraz czekamy.
Jak zwykle piękny widok.
Jest i pan winiarz. To nie on.
<laughs> Czy oni naprawdę myślą, że cokolwiek z tego e, da mi radę właśnie? Zobaczcie, jak oni, jak ich tu łatwo rozwalić. Oni nawet nie mają uzbrojenia. No co oni sobie myślą? Że co? No ja wiem, dalej znaku nie mam jak trzeba mm, odnowionego. Zapomniałam w ogóle o unikach. O, o, o. Bum. <laughs> No co pan sobie myśli? Czy on na mnie wyskoczył w ogóle z samymi pięściami? Aż się wierzyć nie chcę. No jeszcze ostatni. Wow, nie w konika, Geralt. I tu, i tu. Jeszcze gdzieś jakiś... A, tam, no jak się ukrył. A masz. Wow, jak pięknie rąsia odskoczyła.
Wydaje mi się, czy miałeś czekać na mój znak.
Taki był plan, ale...
Świetny strzał. Dobrze.
Do usług. To była dobra walka. Udało nam się złapać jednego z tych drani.
Chodźmy, zadamy mu kilka pytań.
Ciekawe tylko, czy będzie miał odpowiedzi.
Wiedźminie, jeszcze jedno. Myliłem się co do ciebie.
O, nieczęsto się takie rzeczy słyszy.
Cóż, nie miałeś powodów mi ufać, ale jest w tym też moja wina.
To prawda. Nie jesteś najbardziej przyjaznym z ludzi. W każdym razie widzę, że naprawdę próbujesz pomóc.
Tylko co mi po tym tak naprawdę?
Chodźmy do jej miłości.
Zaraza, to ona tu jest?
Chyba nie myślałeś, że puszczę was tutaj samych. Zwłaszcza, że liczyć się może każda godzina.
No, to by było naiwne.
Przyprowadźcie tego waszego jeńca. Kapitanie, czyń honory.
Kto was przysłał?
Nazywają go pies i mówią, że jebał twoją matkę.
I po co komu takie teksty?
Jeszcze raz, kto was przysłał?
Narzeczony twojej starej.
Poczekaj. Jego wola. Jak nie chce, niech nie mówi. Pomoże nam w inny sposób. Wiedźminowi na pewno przyda się przynęta na bestię z Boklo.
<laughs> No tak.
Że co?
Oczywiście, że się przyda.
Postraszmy go.
W takim razie jest twój.
Kapitanie, niech wasi ludzie znajdą mi mocny sznur. Taki, żeby przypadkiem się nie zerwał, jak podwiesimy tego tu na drzewie.
Sz- sznur?
Żywa przynęta dobrze działa na potwory.
No właśnie, no a poza tym przecież nie wstążka.
Pod warunkiem, że mogą poczuć zapach jej krwi, ale o to już zatroszczę się sam.
Co? Nie, kurwa, nie! Nie pozwól...
Bo co?
Nie drżyj się i oszczędzaj siły. Przed tobą długa noc.
Nie, nie pozwólcie. Powiem!
Kto cię wynajął?
On mnie zabije.
Ja też to mogę zrobić.
Na razie bardziej powinieneś martwić się mną. Co to za...
No już, gada!
Mówią na niego Cintryjczyk. Nigdy go nie widziałem, ale wiem, że to on werbował ludzi na akcję. Tak się mówiło, że pracujemy dla Cintryjczyka. Więcej nie wiem, przysięgam.
Zabrać go i zamknąć w lochu. Tam poczeka na sąd. Kapitanie, jedziemy do miasta. Zbierz ludzi i szukajcie tego Cintryjczyka. Na pewno ktoś jeszcze go widział.
Tak jest, wasza miłość. Jak tylko będę coś wiedział, stawię się w pałacu.
Nie wracam do pałacu. Nasza misja się jeszcze nie skończyła. Razem z Wiedźminem poczekamy na ciebie na posterunku przy porcie.
Tak, tak, jak najszybciej.
Ruszajmy do miasta.
Bo i tak nie mam zamiaru brać się teraz za żadne zadania poboczne. Po prostu akcja idzie zbyt wartko i jest w sumie zbyt dynamicznie, żeby tak teraz, nie wiem, zajmować się na przykład jakimiś problemami związanymi z winnicami. Trzeba będzie wreszcie te punkty wydać.
Spóźnia się.
Spokojnie. Przyjdzie.
Chciałabym już coś wiedzieć.
No, wiedźmini nie są ludźmi, tak tylko, no właśnie.
Jak możesz być tak nieludzko spokojny?
To efekt uboczny mutacji. Wiedźmini rzadko się denerwują.
Hmm.
A jeżeli coś mu się stało?
Kapitan wygląda na takiego, który potrafi o siebie zadbać.
Może i potrafi, ale ten Cintryjczyk to nie byle jaki przeciwnik. Udało mu się wykraść książęce wino sprzed nosa moich gwardzistów. Gdyby nie przypadek, nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
To fakt.
Wciąż nie wiemy, czy to Cintryjczyk stoi za porwaniem i szantażem. Mógł zajmować się tylko kradzieżą wina.
Nawet jeżeli tak było, to potem sprzedawał je szantażystom. Jak dla mnie to czyni go współwinnym.
Bez względu na to, czy to Cintryjczyk jest odpowiedzialny za te morderstwa, musimy go znaleźć. Nawet jeżeli nie jest to jego sprawka, to może wiedzieć, kim jest nasz szantażysta. Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, równie ważna jak to, kto zlecił zabójstwa. Dlaczego to zrobił? Słyszysz? Ktoś idzie.
Co tak długo? Powinieneś tu być już kilka godzin.
Wiedziałam.
Okazało się, że Cintryjczyk nie pracuje sam. Walczymy nie z jednym człowiekiem, a z całą grupą. Nasłał na nas kilku bandytów i wywiązała się walka. Jeden z gwardzistów ma złamaną rękę, a drugi strzaskane kolano. Będzie kuleć. Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył nie ma...
No właśnie.
Jestem przyzwyczajony.
No tak. Sprawdziliśmy, kto wynajął ten magazyn portowy, do którego wcześniej wieziono wino. Okazało się, że najemcą był podstawiony żebrak. Znaleźliśmy go i przepytaliśmy. Tego mężczyznę, który zapłacił za wynajęcie magazynu, spotkał żebrząc pod bażanciarnią.
Tam pomógł nam zwykły przypadek. Kelnerka przypomniała sobie, że niechcący wylała wino na szlachcica mówiącego z cintryjskim akcentem.
Jak wyglądał?
Podała rysopis, jakich wiele. Przystojny, przyzwoicie ubrany mężczyzna z brodą, żadnych znaków szczególnych. Właściwie równie dobrze to mógł być każdy. Ale na szczęście pamiętała, kim była jego towarzyszka. Cintryjczyk spotykał się z Cecylią Belante.
Z tą śpiewaczką? Słyszałam o niej, podobno jest bardzo utalentowana.
Z tą samą. Natychmiast udaliśmy się do jej domu. Cecylii nie było, ale przesłuchaliśmy jej służbę. Jedna z pokojówek twierdzi, że Cecylia ma się dziś wieczorem spotkać z cintryjskim szlachcicem. Zaprosiła go na przyjęcie organizowane przez Mandragorę.
No właśnie.
Wygląda na to, że jeżeli chcemy go dopaść, to musimy iść za nim na przyjęcie.
Te, czym by ta mandragora nie była.
Wiedźminie...
Wykluczone. Jeżeli Cintryjczyk rzeczywiście ma ludzi w mieście, to może się zorientować i znowu nam ucieknie.
Racja. Musimy działać ostrożnie.
Nie wierzę, że to Geralt to zaproponował.
Najlepiej będzie pójść tam i wtopić się w tłum.
Dokładnie tak zrobię.
My? Wasza miłość.
Haha.
My, to znaczy ja i Geralt.
A ja już się boję.
Pójdę z Wiedźminem.
I boję się, co to za przyjęcie.
Gdzie odbędzie się to przyjęcie?
Mandragora spotyka się zawsze w tym samym miejscu.
Może lepiej było wcześniej zapytać, co to jest.
W rezydencji na terenie gór. Geralt, przybierz się w coś odpowiedniego i spotkajmy się w gór...
No dobra. Tylko ja się boję, co znaczy... Hmm. Nie, olać to wszystko. Co to? O, tu mamy jakieś nieprzeczytane rzeczy. A to, co to jest?
Hmm. Trzeba podwoić patrole.
Mhm.
Na wszelki wypadek.
Jeszcze tylko pytanie, co też ona może uznać za e, właściwy strój. Co to jest? Spotkaj się. No dobra, to jest to. Ale jeszcze takie drugie coś nam się gdzieś na mapie chyba zaznaczyło. Oto. Zrobimy to zadanko, prawda? <laughs> Bo jestem bardzo ciekawa. Świnia. Wow. Spodziewałabym się w takim miejscu raczej jakiegoś kotka, pieska. O, jest i piesek. Milusio, ale... No tak jak mówiłam, spodziewałabym się raczej... Ojeju, co to ma być? Mhm. Nie wiem, kto tu na Geralta się tak brzydko porywa. To do mnie? Ja? Ja mordercą? A weź sobie.
Schowaj miecz, Wiedźminie.
Hmm.
A no nie.
Nie wyglądali na miejscowych. Damien miał rację. Rzeczywiście na mnie polują.
Dobra, Geralt, chowaj mieczyk. Mm, powiedziałam chowaj. Ojej, trzeba tu najpierw... Tak, ja miałam te punkty rozdać, ale to za moment. Zaraz, jak ja mam tam się dostać? Bo zaraz to pójdą jeszcze pod ten punkt yy, nieopcjonalny i będzie.
Ty mnie oczu nie zamydlisz, wiedźmin.
Mm, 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 mm.
Widzę, że istnieje.
To nie może być daleko. Geralt, przebieraj tymi nogami. Przebieraj, przebieraj. Mogłam już z szybkiej podróży tam wcześniej skorzystać. No ale dobra, to już blisko. A, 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 gdzie to jest? Tu wejdą?
Nie robić zbiegowiska!
Dobra, co tu mamy?
Nawet tak bajkowe księstwo jak tu są.
Hm.
Sacrebleu! Co?
Słucham?
Dobra.
Żarty na...
Ależ pro...
O nie, mam coś zgarnąć, co jej się spodoba. Ja mam jeszcze za to płacić. Hmm. Dobra, możemy zgarnąć to i... Co jest tańsze? Bierzemy to. Jakieś eleganckie buciki, tak? No dobra, dobra. Zresztą, czy mogą jemu coś opchnąć, coś nam niepotrzebnego? No. Dobra.
Dzięki.
No, Geralt, ubierzemy się stosownie.
Zawsze do usług.
Co to jest? Gdzie my nakupowaliśmy jakiś strój szlachetny? To, to jest tak? Nie wiem, mogę tu coś zrobić? Czy... Hmm, jakieś rzeczy dziwne mamy. Hmm. Nie wiem, czy to będzie właściwy strój, który jej się spodoba, czy nie. No, nie ma wyboru. Musi docenić, że Geralt tak się postarał. No i mam nadzieję, że potem będzie to można sprzedać. A nie, nic, szybka podróż to jest bez sensu. Mówisz?
Ładna melodia.
Ja bym nie powiedziała, no ale dobra. Mm, I ciekawe, czy to,
O, co tam słychać, kumie?
czy to chodziło o jakikolwiek strój od tamtego gościa, czy trzeba było wybrać jakiś konkretny.
Spóźnia się.
No, zdarza się, widzę jakiś ładny lampiony ku górze lecą. I przeczuwam kłopoty.
No proszę.
<laughs>
Nie przypuszczałam, że masz takie wyczucie stylu. Wyglądasz naprawdę nieźle. Może nie jak młody artysta, ale jeszcze tylko jeden drobiazg.
Dobrze, że żadnej nie kupiłam, ale dobra.
Maska balowa?
W czasie przyjęć noszą je wszyscy członkowie Mandragory.
Nie wiem, czy pasuje mu ten kolor.
Jak taką masz, nikt nie będzie pytał, kim.
Chodźmy. Przy...
Zakładam, że skoro to jakaś, skoro to jakaś elita, to po prostu nie chcą być specjalnie rozpoznawani.
Mhm. Dobrze, że schowałeś broń. Inaczej na pewno by nas nie wpuścili.
Może tam coś knują na boku. Cholera z nim wie.
Masz jakiś pomysł, jak znaleźć tego Cintryjczyka?
Musimy uważać, żeby go nie spłoszyć. Lepiej pytać o jego partnerkę, Cecylię. To nie wzbudzi podejrzeń. Zwłaszcza, że on może się nas spodziewać.
Co masz na myśli?
W mieście natknąłem się na jego zbirów.
Tylko że tutaj raczej nie będą wiedzieli, że Geralt to Geralt.
Tak, masz rację.
Szanowna pani, łaskawy panie, mam niebywałą przyjemność powitać dzisiejszego wieczoru.
Mhm.
Szczególnej waszej uwadze polecam widowiska przygotowane przez... A...
Bardzo zależy.
No oczywiście.
Należą państwo do jej wielbicieli? Na pewno będzie dziś nie jedna okazja, że...
W tym tłumie niełatwo będzie ją znaleźć. Może
Hmm, nie wiem, gdzie jest...
Jasne, jasne, ludzie nic nie wiedzą, nie?
Słuchamy.
Dobra.
Szukajcie kowirskiej orchidei.
Tajemnicze.
To znaczy?
A, dobra.
Cecylia ma ją wplecioną we włos.
Proszę, proszę.
Hm.
A Jaskier zawsze mi mówił, że artyści klepią biedę.
Zależy jakiej rangi pewnie.
ta rezydencja nie należy do żadnego z nich.
Hm.
Oni są tutaj tylko gośćmi. Właścicielką rezydencji jest Oriana. Patrz, to ona, tam na balkonie.
Widzę ją.
I tak pewnie, no właśnie.
Nie nosi maski?
To byłoby bezcelowe. I tak wszyscy wiedzą, że to ona.
Poszukajmy Cecylii. Jeżeli znajdziemy ją, to znajdziemy...
Mm.
O, mogą też opcjonalnie brać udział w jakichś atrakcjach. Fajnie, fajnie. Co to jest? O to na przykład. Co to? O, możemy wypić. <laughs>
Absynt. Trunek artysty.
Uważaj, on naprawdę mocno uderza do głowy.
Aj tam, aj tam.
Jestem odporny na
No wiesz, Geralt, ja tam nie byłabym taka pewna.
Jak nie mogą się dogadać, to trzeba linę przeciąć.
Mój zleceniodawca za to robi.
Jakaś artystka, co to jest?
Poza tym nie słyszał opowieści.
Czy proszę zostawić nas samych?
E, tego nie chcemy. Dobra, im też nie będziemy przeszkadzać. A ja bym się jeszcze...
Popatrz na tego maga.
<laughs>
Chyba rzuca jakiś czar.
Mhm. Zobaczmy.
Fajne. <laughs> Latający dywan. Genialne. A co my tu mamy?
Bla, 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 bla. Awangarda, strawangarda. A chodzi tylko o dwie rzeczy. Pieniądze i
Okej.
Ach, przepięknie.
Ja?
Śmiało, Geralt. Namaluj obraz. Wystarczy rzucić w płótno
Każdy ma prawo
Chcę.
kulami z farbą.
tworzyć.
Te delfiny.
Rzuć kulami z farbą. Proszę państwa, ujawniła się kolejna artystyczna dusza.
Mm.
Proszę, proszę.
A jak?
I sztuka nowoczesna.
Dobra, bierzemy.
Wybrał żółty?
Oczywiście, że transgresja w najczystszej formie.
Hmm, no jak żeby inaczej. I trzecia kropa. Dobra, bierzemy to. Tak. A jakże?
Cóż za zieleń.
Hmm.
Zupełnie jak pola winorośli.
I teraz z tymi.
Jeżeli znudzą się panu te kolory,
Hmm, a jak? Jak krew albo wino.
czerwony.
Co tutaj jeszcze jest? Coś? Dobra.
Kompozycja zaczyna nabierać kształtu.
Ta. Ona e, charakter to miała, moi drodzy, od początku. Wy się nie znacie. Ale ja nie chcę nikogo atakować.
Albo głęboko skrywany lęk.
Co? Gdzie jeszcze farbki są? O, tu są.
To już koniec. Pozwólcie państwo, że dokonam interpretacji. W mojej ocenie obraz przedstawia dualizm duszy, ciągłą walkę dobra ze złem i bunt.
<laughs>
O tak, to cały on. Walka dobra ze złem.
No jak.
Dualizm człowieka.
Ja, że też Geralt też musiał coś dopracować.
I bunt.
Bla, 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 awan... Pretensjonalny.
Ojej, przeszukaj loże.
Popatrz, lampiony.
Mhm.
Podobno ich puszczanie przynosi szczęście.
Widziałeś wyspy Skellige?
Jest równo? Bo wydaje mi się, że...
Powinna być w jednej z lóż.
Czasem jamer.
Mm, mogę do wody chlupnąć sobie?
A co, jeżeli nie przyjmie?
Fajnie. Dobra. O, to razem weźmiemy. Czy ktoś tu jest? Raczej nie. Mm-hmm.
Nie Cecylia powinna dzisiaj występować, tylko ty. Czy to na pewno oryginał?
Tu są zamknięte jakieś drzwi.
Mój zleceniodawca za to rękę. Poza tym nie słyszał pan wieści?
To budzi moje podejrzenie. A weźcie, ludzie, ja tu przecież nic nie, nie robiłam.
Nie dotykaj mnie.
Hmm. Dobra. Co tutaj? Chyba znalazłam.
Nie przeszkadzać, nie przeszkadzać!
Mhm. Kwiat się zgadza.
Oczywiście, że się zgadza. Z tym typem karnacji orchidea tworzy wspaniałą kompozycję.
Mamy sprawę do twojej modelki. To zajmie tylko chwilę.
A do mnie?
Nie ruszać się! Możecie rozmawiać, ale proszę się nie ruszać.
No, no, ten...
Poznaję ten styl. Przecież to Dorian Wil...
Łaskawa pani
Ja y, y, słyszałam, że sama Anna Henrietta chciała zlecić ci wykonanie swojego...
Swego czasu odezwał się nawet do mnie pałacowy szambelan. <laughs>
Co poszło nie tak?
Kiedy dowiedział się, że maluję wyłącznie akty, zerwał wszelkie rozmowy.
No proszę. <laughs>
Zawsze chciałem ją namalować.
No, jak miło.
Myślę, że jeszcze będziesz miał okazję.
Dobra, do rzeczy.
Przyszliśmy tutaj specjalnie po...
Z, ze mną?
Chcemy spytać się o cintryjskiego szlachcica, z którym tu przyszłaś.
Cintryjskiego szlachcica?
Nie jesteś.
A, ty myślisz, że ja jestem Cecylią.
Ach, no.
Musiała mnie zmylić ta orchidea.
Mówiłem, nie ruszać się!
Na koniec występu Cecylia rzuciła ten kwiat w tłum. Ja go tylko złapałam. Ym, ale widziałam tego szlachcica, o którym mówisz.
Bardzo chcemy z nim porozmawiać. Jak on wyglądał?
Jak wielu tutaj.
Jakiś szczegół?
Wysoki brunet w masce.
Wiesz, gdzie on jest teraz?
Cecylia dostała od niego niewielki podarunek. Pudełko miało kształt serca. Później razem poszli w stronę stołu.
Poczęstunek brzmi jak najbardziej w moim guście.
Bardzo państwa proszę, no tak się nie da pracować.
Dobra, dobra, idziemy do stołu. Mniam.
Zostaw.
A Geralt zrobi sobie może zapasy na jakąś walkę później, co? O, tutaj jeszcze jakąś chyba atrakcję mamy, tak? Co jest? O! Fajne rzeczy. Ej, fajne! Hm. Dobra. Są stoły. A co to jest?
Ktoś zostawił lutnię. Podobna do tej Jaskra.
Jego była porysowana.
<laughs> Dobra, tak w ogóle to myślę, że to jest dobry moment na koniec
Ktoś mu nią kiedyś przyłożył.
Granice poznania.
odcinka, więc mam nadzieję, że Wam się podobał. Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.